Witam wszystkich! A wiecie, że nazwa Castrol pochodzi od oleju rycynowego, bo właśnie na podstawie tego oleju powstały pierwsze produkty Castrol. No dobra, dobra, nie przełączajcie. Oczywiście ten fakt zna każdy, kto choć trochę orientuje się w marce. Ale dalej w odcinku opowiemy mniej znane i nie mniej ciekawe fakty o tym brandzie. Fakt pierwszy. Castrol i rekordy prędkości. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku odrzutowy samochód Frast S S C, który używał materiałów smarnych Castrol, stał się pierwszym samochodem, który przełamał barierę dźwięku na lądzie. Jego prędkość wyniosła tysiąc dwieście dwadzieścia osiem kilometrów na godzinę. W Castrol opracowali specjalne materiały smarne, które wytrzymują ekstremalne temperatury i obciążenia podczas takich szybkich przejazdów. Fakt drugi. Castrol i kosmos. NASA używa materiałów smarnych Castrol do swoich łazików marsjańskich, w tym dla Perseverance. Warunki na Marsie są niezwykle surowe. Temperatura może spadać do minus dziewięćdziesięciu stopni, a pył może wyłączyć każdy mechanizm. Właśnie dlatego NASA ufa Castrol, bo ich materiały smarne są zaprojektowane tak, żeby pracować w ekstremalnych warunkach bez zamarzania i utraty efektywności. Fakt trzeci. Castrol i Szybcy i Wściekli. Jeśli uważnie oglądaliście pierwsze części franczyzy, mogliście zauważyć, jak Dominic Toretto wlewa Castrol do swojego auta. Ten brand wielokrotnie pojawiał się w kadrze, bo jest ściśle związany z motoryzacją sportową. Choć oficjalnego partnerstwa między Castrol a twórcami Szybkich i Wściekłych nie było, firma i tak stała się częścią tej kultowej serii filmów. Fakt czwarty. Castrol i system Castrol Index. Ten brand nie tylko produkuje oleje, ale też wpłynął na świat analityki sportowej. Castrol stworzył system Castrol Index, jeden z pierwszych cyfrowych systemów oceny piłkarzy na podstawie danych statystycznych. Był używany na mistrzostwach świata i Europy, analizując działania każdego gracza, jego przemieszczenia, podania i prędkość. W erze, kiedy dane stają się kluczowym czynnikiem w sporcie, Castrol stał się jednym z pionierów w tej dziedzinie. Jeśli było Wam ciekawie, nie zapomnijcie postawić lajka i zasubskrybować. Napiszcie w komentarzach, który fakt zaskoczył Was najbardziej. Albo o jakim brandzie chcielibyście poznać podobne fakty. A jeśli szukacie olejów Castrol lub innych produktów do swojego auta, wszystko znajdziecie w ekosystemie motoryzacyjnym dwadzieścia cztery zero siedem kropka p l. Nasi eksperci pomogą dobrać odpowiedni olej do Waszego modelu. Do zobaczenia!